Czy to Ferrari jest nadal na sprzedaż?
Tak, 500 tysięcy.
W którym roku go kupiłeś?
W 2022.
Czy miał małą rysę przy prawej tylnej oponie?
Prawdopodobnie tak. Czekaj, skąd to wiesz?
Czy felga miała niewielkie otarcie na krawężniku w rogu?
Może małe. Ma to jakieś znaczenie?
I mały odprysk na pokrywie lusterka?
Okej, to brzmi znajomo, ale czy to ma jakiekolwiek znaczenie?
Ile miał przejechanych kilometrów, kiedy go kupiłeś?
To nie ma znaczenia. Teraz ma 18 534. Cena to 500 tysięcy. Kupujesz czy nie?
Odpowiedz najpierw na pytanie.
Okej, miał 7677.
O mój Boże, nie wierzę.
Co?
Nie uwierzysz w to. To jest mój samochód. Moja żona go sprzedała w 2022 roku.
Interesujące, ale mało mnie to obchodzi. Chcesz go kupić z powrotem?
Nie, nie rozumiesz. Mieliśmy gigantyczną kłótnię. Chowałem przed nią pieniądze.
To zaczyna się zmieniać w operę mydlaną. Chcesz ten samochód czy nie?
Poczekaj, daj mi wyjaśnić. Schowałem kupę kasy w tym samochodzie. I nie tylko pieniędzy.
Dlaczego miałbym ci niby uwierzyć?
Ponieważ mogę wymienić rzeczy, które znałby tylko właściciel. Pod uchwytem na kubek jest taśma. Światło bagażnika migocze, kiedy je trzaskasz.
Okej, to jest prawda. Mów dalej.
Jest tam przynajmniej 15 milionów, 5 milionów w gotówce, 1 milion w złocie, 3 miliony w rubinach i 6 milionów w diamentach. Z tego co pamiętam. Możliwe, że jest więcej.
15 milionów? Nie możesz mówić poważnie.
Serio mówię.
O tak. Więc gdzie niby to schowałeś?
Powiem ci, jeśli obiecasz mi połowę.
Zgoda. Mów.
Gotówka i złoto są schowane bardzo głęboko w bagażniku. Rubiny są w siedzeniach, a diamenty w przedniej lewej oponie.
Stary, jesteś pewny? Nic nie ma w oponie.
Opsie, pomyliłem się. Miałem na myśli w przedniej prawej. Głupi ja.
Stary, nic nie ma. Rozebrałem cały samochód i nic w nim nie ma. Hello?